Jesteśmy na zbieraniu czego? Pędów sosny. Jest bardzo fajne miejsce. Jak widać, parking idealny. Lasek przy piaskowni, gdzie o, widzimy, ktoś tutaj już zbiera pędy sosny i widzimy tam daleko jakąś zbieraczkę, ale ona chyba bardziej zdjęcia robi niż pędy sosny zbiera. Widocznie podejrzewam, że, że wie, że pędy się same znajdą. A pędy sosny oczywiście zbieramy tak, żeby za dużo nie zaburzyć ekosystemu. Czyli nie zbieramy, nie zrywamy wszystkiego. Zrywamy część. Część po to, żeby dać szansę naturze na dalszy rozwój. Ja się staram zbierać powiedzmy takie pięćdziesiąt procent. Tak? Co spowoduje, że ewentualnie w przyszłości będzie tu można wrócić. Co to za sens, gdybyśmy przyjechali raz, a później szukali nowego lasu z sosnami. No. Ja bym takiemu drzewku już prawie że dał spo-, spokój. Okej. A później powiem, co dalej.